Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie u Marki Eski na live'ie, który potrwa, nie potrwa długo. Zaraz obadamy, co tutaj się dzieje. A, a. No, pokaż. O, siedemset sześćdziesiąt proszę ustawić. siedemset dwadzieścia, tak? Czy to ile jest? No i o, i będzie ustawiał, i będzie ustawiał. O, ustawił. Hallo, meine liebe Heike. Herzlich willkommen auf der polnischen Seite. Hm? Ich bin hier nicht mehr lange. Ula, y, od trzech godzin siedzę i po prostu dostaję, y, już chciałam komputer wyrzucić na śmietnik, jak Boga kocham, ale tutaj ten, y, on nie chce rozpoznać, że ma wzmacniacz. I niestety będę się, musi-, będę się musiała udać do mojego męża, żeby mi, kochany moi, naprawił, znaczy naprawił. Patrzyłam się w bebechy temu, nie rozpoznaje, nie rozpoznaje wzmacniacza, choć wzmacniacz tu hula, jak nie wiem. O, wyłącz się. Wzmacniacz hula, aż pokaż, aż, aż gwiżdże. Także ym, ja tutaj mam ze strasznymi przerwami ten film, mimo że zmniejszyłam na minimalną ilość klatek na sekundę i tak dalej. Y <laughs> No, nie wiem, nie wiem, czy ten, może wiecie, może mi lepszy przyjdzie do domu, modniejszy. <laughs> Dobry wieczór. Tak, kot Simon przylazł. Yy, chciałam wam, nieumalowana, spocona jak szczur, <laughs> proszę ja was, zamiast tutaj, wiecie, robić za gwiazdę i, i, i pokazywać co i jak, to ja po prostu, wiecie, tu się te kurwy i chujki od ścian odbijały normalnie, powiem wam. Ale za to, że jest tak, a nie inaczej, no znowu widzę się, że stoję.
Będę jutro od rana siedziała, zobaczycie, będę siedziała, on będzie jeszcze hulał ten internet. Ale pokażę Wam, co będzie w następnych filmikach. Znaczy, w tym filmiku w piątek będzie, um, wyliftuje się, zrobi się o dziesięć lat młodsza za pomocą makijażu. Jak powie, że, że nie wygląda młodziej ktoś, to mnie nie lubi. Poza tym ja widziałam tą paletkę u Marzeny Egert, Ege, Egert i ja ją sobie, moi drodzy, wykorzystam też do któregoś filmiku, żeby mi nie spadła znowu. I kochane moje, nie zaglądałam sama do wnętrza y, tych. Um, To są y, cienie y, multichromy. To są cienie multichromy. Ja nigdy nie widziałam jeszcze tu takich. One z Danii albo z Holandii je zamówiłam. Cena jednego cienia dwadzieścia pięć euro, dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zamówiłam dwa. Już mi z wierzchu tak nie wyglądają jak ten. I będzie filmik z porównaniem multichromów od naszej Hani. Niech mnie to kosztuje, jestem naprawdę bardzo ciekawa. Następnym tematem, to nie będzie Simon na pewno następnym tematem, bo że mi tu kable fruwają i wszystko. Um, zamawiałam sobie podkład pod, y, na usta, znaczy, o, z Catrice, zachwalały dziewczyny, Fake Lips, y, pod pomadkę i że pomadka każda się będzie trzymać, ale że to nie było tego w mojej tej w drogerii. Było tylko online. Zamówiłam online, a przy okazji zobaczyłam taką paletkę z B G Cosmetics. O, i ona wygląda tak ło. I też będzie, kochani, znowu materiał na filmiki. Ale jestem strasznie ciekawa tych duochromów y, obcego pochodzenia i powiem Wam, że to będzie na pewno, na pewno filmik porównawczy. Ja, ja, ja przy Was to otworzę, przy Was spróbuję, zesłoczuję, znajdę w moich um, zbiorach Hani, które mam podobne kolorem i zaczniemy się bawić. No jak ja zobaczyłam tą cenę, w ogóle to mi wlazło przez, w słoiczku takie, nie? Taki słoiczek był i to było takie właśnie multichromy w mazi. A tak weszłam, ta kobieta, która to sprzedaje, nazywa się, może ktoś z Was wie, wzięłam i schowałam, nie? To jest najlepsze. Nazywa się, już wam multichrom, Preset Eyeshadow, pokażcie.
Lo, Scheiße. Ono się jakoś nazywa tak, Ka-, Karla jakaś tam, bo jest podpisane. No nie odczytam tego, nawet miała lunetę. Karla Camilat Paparapapa. I ona ma tego kilka. Ja wzięłam takie niby jaśniejsze, choć one tu przez papiórek to zapakowane są w takiej folii okropnej. No. Jestem, jestem strasznie ciekawa, naprawdę. dwadzieścia pięć euro. Mówię, w duszy mam. Mogłabym za to mieć dwie paletki, nie wiem, albo jedną paletkę taką lep-, lepsiejszą, czy coś w tym stylu, czy, czy, czy krem i, i ten. Aha, i zamówiłam jeszcze, y, też w Rossmannie, ale to pocztą przyjdzie do Rossmanna, to się przy okazji tam przejadę. Em, tą nową, ja nie wiem, ja, czy ona jest aż taka nowa, y, pielęgnacja, mm, z L'Oreala, ale ja tych, ja tych produktów nie widziałam. Ja ostatnio jadę ponad pół roku na Małgosi tym, e, nie? E, e, Flo, nie, Florazys, tak, na Małgosi Pariensie. I, i czasami tylko to, co mam, oczywiście mieszam z tym, a jestem bardzo, bardzo ciekawa, bo ym, ym, tam jest, czekajcie, a, krem na dzień, który powoduje właśnie, ym, który, ym, bardzo, ym, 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 robi skórę, y, nawilża skórę, zmniejsza zmarszczki, bo tam jest hialuronu i ma S P F pięćdziesiąt. Więc to jest dla mnie nowość. Czegoś takiego to ja w żadnym nie widziałam. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, ym, czy to, no, ja mordy nie będę wystawiać, nie, na, na słońce, ale jak jest więcej słońca, to mi wyskakuje uczulenie. Nie? Normalnie wyskakuje mi uczulenie, także jak się przelecę przez taras, może pozamiatam i, i ten, który tam co robi. Także ja się widzę tutaj z czkawką, kogo tu mamy? Terenia, Ania, y, no, będzie ciekawe. A powiedzcie mnie, jak, jak mnie widzicie, bo ja, ja się widzę teraz, stoję nie, i nic nie robię, z gębą krzywą. I tak co chwilę mnie, to coś się poruszam, z tym, że jakość obrazu jest całkiem niezła, ale jest na siedemset sześćdziesiąt, na więcej nie ustawię. I ustawiłam bardzo mało klatek, dwadzieścia pięć klatek na sekundę, gdzie normalnie jak robię filmik, to daję tych klatek, em, pięćdziesiąt, tak? pięćdziesiąt? Tak, pięćdziesiąt, no. Daję tych klatek, no i, i ten. I zmniejszyła, zmniejszyłam troszeczkę, um, Tam średnicę, jak to się mówi, otworzyłam troszeczkę bardziej, no ratunku, otworzyłam troszeczkę bardziej, no to wiecie, nie? Co jest w aparacie, czyli tu jestem wyraźniejsza, tło jest mniej zamazane jak normalnie, o. No to czemu mnie nie, ja nie siebie nie widzę i nie słyszę bardzo dobrze? Wiecie, to tak głupie jest strasznie. Tylko te, bo powiem dwa zdania, bo ja mam podgląd tu. Taki malutki. Dwa zdania, no jak nie, dwa słowa i, i koniec, i stoję. A, a obraz, a, a, a głos też ma bardzo. O Jezu, dziewczyny, no nie wiem, mój mąż będzie musiał tam <laughs> siedzieć na dole i krzyczeć mi, widzę cię, nie widzę cię, jak Bogackiego. Jest okej. Obraz żyletka. No to ja nie wiem, no, bo w tym podglądzie w komputerze to ja mam siebie obraz żyletką, bo żyletkę, no taką średnią, bo podłączyłam się bezpośrednio, ściągnęłam software, ten, no, jak to się mówi, narzędzia do obsługi tego aparatu, to też trwało nie wiadomo ile, no i jednym kablem się łączy, nie ma cudów, nie ma H D M I, nie ma nic, ale, ale obraz jest siedemset sześćdziesiąt i, i na, jak widzę na moim no, komputerze, to wygląda całkiem przyzwoicie ten obraz. Z tym, że mówię, to co widzę na podglądzie, to jest Simon. Co ty tam kichasz tak? Chodzi i kicha. Ja kicham na niego, on kicha na mnie. No. Przedtem mnie tutaj dusił, że on dostaje już jeść. Ma dostać, bo umrze z głodu. No patrzcie Państwo. A głos? Słyszycie mnie? Uu. <laughs> O, nie ma opóźnienia. No naprawdę. Simon przeszedł i mi już w nosie się muszę włączyć tego. No, w każdym razie wiem, wiem, że tą paletkę w Polsce jest znana. Ups, ta paletka wygląda interesująco, to znowu zielenie, brązy, nie? Zobaczymy, co to będzie. Ja z Catrice już dawno nie kupiłam paletki. Tą, którą ostatnio kupiłam, to wypieprzyłam od razu do śmieci, bo dostałam zapalenia spojówek od tych złotości. One były ostre, aż się wbijały w ten, w białka, w, ocz, w oczka mi się wbijały. No, także ten. No, a tych jestem, tych multi, jestem bardzo ciekawa. Będę kręciła Jutro chyba, bo właściwie to ja już nic w tym tygodniu nie mam. Jeszcze mam tylko w poniedziałek wizytę u y, tego od kości, y, gościa, a byłam na tym, wczoraj byłam, nie w poniedziałek, tylko wczoraj miałam termin na tym, y, no co się w tą rurę wjeżdża, to mnie jeszcze gorzej ramię boli. I on stwierdził, że oni tam nic nie widzą, no to chociaż tyle, że nie ma pozrywanych tych wiązadeł czy ścięgnów, no i nie będzie, nie będzie operacji, nie? Prawdopodobnie starość, nie radość. No? Ja praworęka, no to ta prawa ręka mi się boli. A i żeby jeszcze było śmieszniej, to byłam na dole patrzeć, jak wygląda ten obraz w dużym komputerze. I jak się pierdykłam właśnie w tu, tu o klamkę, to aż zawyłam, wiecie? No. A mi się w takich momentach na mnie krzyczy. Dopiero później ała robi, aja, aja robi. Także ja dzisiaj nie będę się tutaj długo, słyszymy bardzo dobrze, widzicie, petarda, obraz, obraz żyletka jest ok. No dziewczyny, no kurczę, no. Nie wiem, co o tym myśleć w ogóle, nie? No bo jeżeli przekaz jest, to muszę, muszę tym, przy pulpicie reżyser, reżyserskim miśka posadzić, co ty, nie da rady, nie da rady. Posadzę tego głupiego Simona, nie, nie będzie mnie męczył. O. Obraz super, hejka babeczki. Co tutaj jeszcze wam opowiadać? No nie wiem, co wam opowiadać, bo cofnij sobie, Wandziu, kochana, jakie ciekawostki będą w przyszłym tygodniu na filmikach, nie? Bo tak sobie myślę, że to takie interesujące, zwłaszcza te multichromy, bo ja tego nigdzie nie widziałam. I wpadło mi do oka teraz, nie wiem, gdzieś mam, to jest, ta firma to jest Bozy Shop się nazywa i oni tam mają wszystko. I ja i w niej w tym kupiłam tą i te dziadostwo, znaczy nie wiem, czy dziadostwo, i tą paletkę, której nigdzie właściwie nie było w, w D M-ie. Nie? A nie będę za paletkę za dziewięć euro płaciła pięć euro za przesyłkę, no bez przesady, nie? No to i, i tam, i tam zamówiłam, nie ze względu na tą paletkę, tylko bo to mnie zaciekawiło, po prostu wiecie, wiecie jak to działa Google, nie? Jak wysyłają reklamy. I ze względu na to, ten, a mówię, a zobaczę w jakiej cenie, czy jest ta paletka, bo tam mają bardzo dużo w tym, w tej drogerii, takich różnych rzeczy, od drogich, tanich, takich high-end, czy, czy no, no, drogeryjnych i była, no to wiecie, i pędzelek zamówiłam, żeby, żeby osiągnąć cenę, że nie, że nie będę za przesyłkę pracowała, pra, no, płaciła. Wiecie, chodź, no, o tak, o taki. A jak on się nazywa? Już wam mówię. Um, Te Large coś tam Blenders. To jest ten firmowy z tej, z tej firmy. Wygląda przyzwoicie. Nie będzie można tego zrobić. No także dzisiaj już nie będę się malować, mówię. Już chciałam wam tylko wstawić obraz, a mówię, a wiecie co, no tak po chamsku nie zrobię, nie? I, i powiem wam, jutro się będę starała też. Jak będzie ktoś, to będzie, jak nie będzie, to nie będzie. Ja chcę się widzieć tutaj przyzwoicie, widzieć się. No, no i w oko wpadły mi z tej mojej chi-, chi-, chińskiej, gdzie one tam są, o tych, tych, nie? Florasis, pędzelki do oczu i puder sypki, ale to mm, nie teraz. <laughs> Nie teraz, bo, bo ten, bo mówię, wydałam tyle na te dwa. No jestem, no jestem ciekawa naprawdę, jak, jak to też i będzie z tymi, moi kochani, z tymi, e, z tymi cieniami do uszu. Nic nowego tu nie mam. Jak mam odebrać, kochani, w ten piątek albo sobotę w Rossmannie paczkę przy, przysłą, przyślą do Rossmanna z tym, no, z tym L'Orealem z pięćdziesiąt P S F i jest też na noc i jest pod oczy. To jest intensywne takie, nie? No to zobaczymy, jak to intensywne będzie mi się tutaj teraz, ten, będę się przez no, cztery dobre tygodnie tym intensywnie nawilżała. No jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to wygląda, bo to skoro te, to jest to pięćdziesiąt, to będę musiała naprawdę naładować na gębę tego sporo, żeby to działało, nie? A jeszcze ja, blada twarz, no to, to w ogóle, nie? Rypłam się w poprzednim filmiku, tym co teraz leciał wczoraj, pomyliłam miejsca, gdzie się, kiedy się kładzie ten no, no, krem ochronny. No. A dobrze, że była, że się, że mi poprawiła dziewczę lubę i bardzo się z tego cieszę, że szybko mogłam to zmienić. Oczywiście poszłam na niemiecką stronę i też tam zmieniłam, żeby nie było. Z ciekawostek powiem Wam, że zrobię filmik taki tylko gadany. Jeżeli chodzi o stalkowanie czy łażenie za kimś po, nawet po takim jak YouTube, gdzie tam ileś tam set tysięcy godzin, pięćset tysięcy godzin w ciągu minuty ładuje się na ich serwery. Osiągnęłam to, że te baby, które za mną tam łaziły i, i próbowały też w jakimś live'ie się tam ten, Benia je tam ukróciła, przy okazji i René ukróciła.
I, ym, mogę z tym iść do sądu, bo mam I P, oni mają I P, ja jeszcze nie dostałam. To jest, oni, one zmieniały nazwę, nazwę kanału, ale z tego, ale z jednego I P wchodziły w te, żeby z różnych I P, z różnych części miasta czy świata wchodzili, no to wtedy wiecie. A to co jest tak głupie, że zmieniały nazwy, najpierw była, że jakaś tam parszywa, coś tam, że prawda, że jestem parszywa, że mam szkorbut i, i, i coś tam jeszcze. Aha, a ja, i, i, no. I to, no jak to się nazywa po polsku, to co Baba Jaga miała. No, jak jestem czarownicą, to niestety bez, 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 zapomniałam się nazywa. Bez tego nie da się żyć. I tam nie wiecie, i zmieniały nazwę um, tych, tych, ten, ale I P było to samo. I w tym i doszłam do tego momentu, czyli jednak YouTube coś robi w tym sensie. Ja nawet czatowałam sobie kiedyś, z, jak byłam w Kamieniu Pomorskim i się cuda porobiły z filmikami, czatowałam i pomógł mi chłopak, jak nie wiem, był z Niemiec, z niemieckiej strony. W każdym razie mogę iść do sądu i podać te kobiety za mobbing po prostu, za cyber, cyber coś tam, nie? I wygram sprawę i będą, wiecie, musiały płacić. A one będą miały zamknięte kanały i wstępu na YouTube w ogóle nie będą miały. Ja po prostu, jak jeszcze byłam na tym, na blogsie, to jeszcze tam, wiecie, pyskował człowiek z, trola, z trollami. Teraz się nie bawię, nie odzywałam się niczego, tylko cały czas widzę, że jest ten nowy, przecież widzę, że na tyle głupie są, że widać, kto mnie za, zaabonował. Więc y, cały czas pisałam jeden ten sam tekst, jeden ten sam, jeszcze, jeszcze chyba wczoraj pisałam, jak się pokaże, to znowu. W każdym razie w momencie, kiedy jeszcze raz to się powtórzy, mam się skontaktować z, jeżeli chcę podać do sądu. I czyli nie jest tak źle z tym YouTube'em, bo z kolei wczoraj oglądałam filmik chłopaka, Niemca, który opisywał sytuację też chłopaka Niemca, który ma chyba, nie wiem, siedem milionów tych, no, no, abonentów i, i ma całą sieć tych, już tam ludzie pracują, robią, nie on sam robi te filmiki, a tak jest zwariowane, nie? Tam on ma samych wejść po, po czterysta tysięcy, po półtorej miliona, czy osiem milionów na jeden filmik, nie? I się, i ich, no, ym, włamali im się, włamali im się i w ciągu jednego, jednego momentu przerobili mu, mu kanał, I skasowali prawie wszystko. I na Instagramie, i na YouTubie. I on, moje drogie koleżanki i koledzy, jak jeżeli tu są, drodzy, y, oczywiście zgłosił się do YouTube'a i powiem wam, że normalni biali ludzie, żaden tam y, inteligencja sztuczna, czy jak to tam się nazywa, pomogli temu chłopakowi odzyskać trzy czwarte materiału. I on jest, jak on to opowiadał, no, normalnie łzy w oczach miałam i on też, no dziesięć lat pracy, jakiś gnój, wiecie, wejdzie, czy jakaś tam sitwa i, i chłopakowi zniszczy. No, a on z tego żyje, zrobi sobie firmę i tak dalej. No to, to jest niesamowite po prostu, jak ludzie są, jakimi potworami są ludzie, okropnymi. Co tam pisze ta jeszcze? Marzena, hej Małgosiu, witajcie, Wanda. Aha. Rosman Hebe. Kurzajka, kurzajka, dokładnie. Yy, no. Z ramieniem chyba rehabilitacja pomoże. <laughs> Tereniu, on mi dał zastrzyk. Kiedy ja byłam u niego w lutym? Koniec lutego? Początek lutego? Jakoś tak, tak, w lutym, początek lutego. I on mi dał zastrzyk tutaj w to ramię i ja mm, przez pierwsze dni no trochę bolało, nie? Ale mm, później z, z dnia na myślałam, że wiecie, no, skończy się i będzie coraz gorzej, a tu nie. Z dnia na dzień było coraz lepiej. I teraz, bo on mi powiedział, że mam zapisać sobie, kiedy mnie przestanie działać ten zastrzyk. I teraz w kwietniu, dokładnie czternastego kwietnia, potknęłam się i oparłam się ręką tą, no, o ścianę i to wiecie, całym swoim i, i, i od tego momentu koniec, nie? Yy, tam rozmasywałam i tak dalej, nażarłam się tabletek i tak ten, ale idę w poniedziałek do niego i jak mi zrobi taki duży zastrzyk, on yy, zobaczy, co tam jest, bo dostał taki kod, gdzie ma wejść, gdzie ma przeczytać to, co oni tam widzieli w tym wszystkim, zobaczyć te, te zdjęcia i na pewno mam da mi drugi raz ten zastrzyk. Nie jest tani, ale jest dobry i powiem wam, że tym prawdopodobnie będzie można tą, bo to tam się chyba już wytarło to wszystko, nie? To jakoś tak odbudować. I zaczęłam żreć aż, no, gumisie. Uwielbiam, a dupa rośnie, nie? Nie tylko dupa. <laughs> Że się, kurczę, człowiek tak rośnie od tych gumisi, nie? <laughs> Co tam jeszcze piszecie? Tak.
Tak, to jest psychiczne, to nie jest, one po prostu nie, nie mogły przeżyć tego dziewczyny, że konstruktywna krytyka. Urszula wie, o kim mówię, ona widziała te kobiety, jak one te makijaże robią i one takie były przyjaciółki, takie miłe, takie ach i w ogóle dobre, nie? I takie ach, Marga, pla, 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 pla i tu, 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 tu i pół drutu, no. I później, jak ja mówiłam, żeby, bo ta jedna jest okropnie pomarszczona i to sobie, wiecie, nawali tych złotości i to ta, ta co jej wisi, to jeszcze, jej, to jeszcze bardziej jej wisi, nie? To, co ona robi z twarzą i te przykłady, które wzięłam, to to są z nich, nie? Teraz na różowo też się zrobię, także tematów mam w cholerę, same się pakują mi w dłonie, <laughs> powiem wam tematy, ale najbardziej tych multichromów jednak, te multichromy mnie najbardziej interesują. No i one po prostu zaczęły tępić, one mnie zgłaszały prawdopodobnie do ten, że ja jestem pornograficzna czy jakaś, oni to sprawdzają wprawdzie, ale już ty lecisz na łeb, na szyję, jak masz mały kanalik, ten. Tutaj coś nie za bardzo, w niektórych filmikach im wyszło. Niektórych od razu spadał, ale coś nie za bardzo. Także mówcie o mnie, żeby lajkowali, żeby ten, żeby gnojową pokazać ten, bo w ostatnim filmie o, no, o tym, o tym, o tym, który jest, o pielęgnacji przed słońcem, powiedziałam jasno i wyraźnie, że Polki nie dopuszczają do takiego typu, do tego typu gąb. Polki się pielęgnują od najmłodszych lat i jak przychodzi ten wiek po czterdziestce, po pięćdziesiątce, to nie, to nie panikują i nie, one się stały nagle gęby pomarszczone, bo nigdy o to nie dbały, a nagle się stały ekspertkami, kuźwa, od, od pielęgnacji. No. I, i tak napisałam takiej jednej tam, bo ona pytała się mnie, co z tym tego, ten pariens, bo jej się moja cera podobała i ile to kosztuje, jak to wygląda, więc ja, wiecie, zmontowałam filmik, w którym y, y, ja już do Gosi parę razy pisałam, osobiście się nie znamy, <laughs> nie, tak, tak dobrze nie jest, żeby kurcz chociaż angielski włączyła, nie, no oni pracują nad tym. Widać firma mała i, i wiecie jak jest. Więc ja po niemiecku tam to wszystko, żeby one mogły, jak chcą, to sobie kupi. O, i właśnie jej odpisałam, bo ona mi napisała, że właśnie, właśnie, że najważniejsze jest pielęgnacja. No a ja, kochani, bez kremu na ryju to ja nie, w życiu nie poszłam spać, nie? Mogłam oczu nie zmyć, ale krem <laughs> zawsze. Była niezła, nie? Ale, ale naprawdę czułam się, no teraz to już jeszcze jak się pierdykłam, wiecie, tutaj.